Hejo, hejo, witam was w kolejnym odcinku. Zobaczcie, mamy tu Cremoncie. Wróciłyśmy, słuchajcie, oj, przepraszam, dopiero z terenu. Było mega fajnie, pogalopowałyśmy nawet trochę po polu takim. Dzisiaj, słuchajcie, nagrałem wam odcinek, gdzie po pierwsze, yy, kąpiemy Cremonę, robimy jej spa, ogólne odgruzowanie, tu jest tata.
Dzień dobry. Dobry.
Robimy ogólne odgruzowanie, tam obtniemy jej ogon i wszystko.
Po narzędzie idziemy.
Tak, a i jeszcze dodatkowo będziemy robić Cremonie padok. A to w aucie zostawiłeś?
A gdzie?
Aha, to poczekajcie. Dobra, słuchajcie, teraz idziemy do auta yy, po narzędzia, bo tata przywiózł, co ty przywiozłeś?
Grabie i szpadel.
Grabie i szpadel. Będziemy robić... Ale mam zmarszczkę.
Co?
<laughs> Zmarszczkę. To się nazywa lwia zmarszczka. Nie patrzcie na to, widzowie, dobra? Nie patrzcie. Yy, idziemy tak, do auta po grabie i szpadel. Mm, idziemy robić Cremonie padok, słuchajcie. Mamy kupione ile trawy?
Cztery worki.
Kilogramów.
A, szesnaście.
Mamy kupione szesnaście kilo trawy. Będziemy siać. Sadzić.
Siać!
<laughs> Sadzić trawę.
Siać!
Ale najpierw do tego trzeba przygotować padok, także musimy go przygotować i będziemy robić.
Nie gadaj jak potłuczona.
A teraz idziemy do bagażnika, bo tata przywiózł z domu. Jest taka piękna, słuchajcie, pogoda w ogóle. Takie, zobaczcie, jakie niebo piękne, pięknie jest, a jutro już ma być zimno, także lipa. Zobaczcie, mamy tutaj grabki, kupozbieraczkę grabki i tata już mm, jakieś takie, nie wiem co robi, takie coś wykopuje, pokrzywy, oset i w ogóle.
Pokrzywy.
Musimy to wszystko, takie rzeczy właśnie wytegować. Tam są różne takie drzewka, o takie coś. Ja teraz się zajmę kupami. No i robimy, no. No co no. Będziemy wam relacjonować później. Zobaczcie, już mniej więcej zrobiliśmy. Tata wyciął te największe krzaki. Ja posprzątałam kupy, chociaż trochę kupy. Wcale nie dużo i teraz siejemy już. No już w sumie większość wysialiśmy. Zobaczcie, nie wiem, już wam pokażę. O, są wszędzie nasionka. Ja teraz wzięłam taką inną mieszankę jakąś, nie wiem. No jakaś taka, nie wiem co to jest. Tata tam otwiera kolejny worek. I tak sobie właśnie ui, rzucam. Ui, uu. Tylko wiatr jest, słuchajcie, i trochę mi zwiewa, ale, ale wiecie, to jest tylko dla konia. Więc może być tak. O, idzie tata. Tata rolnik!
Uwaga!
Uwaga, rolnik szuka żony. <laughs>
Zasiali górale owiec, owiec. Od końca do końca tak jest, tak jest.
No, śpiewa jakieś staromodne piosenki.
Zasiali górale żyto, żyto.
No, a ja bardziej się tym papierem tak chuj, o tak. I sobie tak siejemy. Zobaczymy. Ogólnie kremonę będziemy przestawiać tu na ten padoczek, tu. Yy, tak, będzie tam postawiona na jakiś miesiąc, myślę. Tak minimum miesiąc. Zobaczymy, jak będzie rosła ta trawa. Od tego będzie zależało, ile czasu będzie tam stała. O, proszę bardzo. Tata prawdziwy rolnik. Genu się nie oszuka. Co ja nie wiem, jakie mam geny. <laughs> Dobra, żarcik taki. Dobra, słuchajcie, no to sypiemy dalej. I, i, i. O, no właśnie ja rzucam tam, a wiatr mi zwiewa tu, no. Sypiemy to wszystko dalej i będziemy zaraz szli kąpać Kremonę. Tego się nie mogę doczekać. Dobra, nara.
No właśnie tak jest. Miłość w miłość w Zakopanem. Spaceruje pani z panem.
Robimy te obrzydliwe szczoty wreszcie, bo Kremona ma je mega brzydkie, długie już.
Prze... Ej!
Daj na chwilę. Zobaczcie, były takie, takie fujka. Teraz są takie. Teraz będzie sportowa Kremona. Zobaczcie, co tu jest w ogóle. U, obcinamy.
O! Tu jaki widok. Prezes sobie siedzi, a tam mamy takiego małego skrzata, co tnie.
Ej, musimy zrobić jeszcze zdjęcie przed po.
Przed co?
Przed po.
Czego?
Kremony.
No przecież jest.
Nie, cały, żeby na miniaturkę było. No, wreszcie wyglądasz jak koń. A nie jak.
A teraz wygląda jak co? Jak Concord?
Teraz jak koń. Dobra, robimy zdjęcie.
O, i się zaczął. O Jezu, spał.
Zaczynamy w końcu. A, poczekajcie, gorąco. Ej, gorąca teraz chwila. A!
Co ty chciałaś poparzyć niunię?
Nie.
No to jak ty sobie to wyobrażasz?
A!
Schłódź, żeby dobrze chłodna leciała.
No, czekam.
O Jezu.
Dzisiaj jest trochę chłodniejsza.
No. Trzeba wcisnąć tam i dopiero przekręcić.
Ja to wiem.
Aha. Ona wie, ona to wie. Jest chłodna?
Nie. Jest ciepła i ciepła ma być, ale nie jest już wrzątek.
Ciepła ma być, to znaczy, że nie chłodzimy konia, tylko myjemy. Żeby puściły te wszystkie syfy po zimie.
Dokładnie tak. Teraz patrzę. Trzeba zagotować brud.
Ty, no przecież nie ma wrzątku, no już nie opowiadaj takich rzeczy.
Trzeba zagotować.
Bo ktoś pomyśli, że robimy te flaczki drobiowe.
Patrz, jaka jest czarna woda.
No, o.
O, a i stań sobie tutaj, tata.
No, nie wiem, nie wiem. Kurde, znowu mi spadło.
Patrz, jaka czarna woda leci.
A jakie jak fajne jabłuszka wychodzą.
No, ale widzisz, jaka czarna?
Ta. No bo jej kurz wychodzi spod tego wszystkiego.
No.
Ty, tak jak patrzysz na zewnątrz, tak nie widać. Tu zobacz.
No.
No. I to wszystko będzie wymyte. I ona nie jest ciepła.
Jaka żółta, patrz.
Ona nie jest ciepła, ona jest taka dobra właśnie, akurat letnia.
Jest letnia już teraz, no.
No.
Uuu. No dobra, pienimy.
No, co mamy, co mamy, co mamy na kole?
Pier...
Pokażmy, co mamy.
Ja nigdy nie lubię żałować se szamponu.
Co to mamy za szampon?
Cardin, Martin, coś takiego.
Do takiej maści, tak?
Tak, do siwy.
Do siwych koni. To prawie, że do mnie by pasowało. Do moich siwych włosów. Po części.
Tak.
A. I powiem ci, że jak ja bym tak ci głowę podstawił, to by też mogło coś by z tego być.
No na pewno.
Przecież ona się zaraz wytarza, jutro już będzie po zawodach.
No dobra, ale będzie chociaż trochę. Czy...
A czyj to bat jest?
Nie wiem, nie obchodzi mnie.
Dobrze, że mnie obchodzi.
Ej, może wezmę sobie inną szczotkę. O.
Teraz będzie najbardziej satysfakcjonująca rzecz.
Ona teraz jest jakby była w błocie.
Czyli zmywanie.
Jest masakra, jak teraz wygląda.
Tak?
No. Przez to, że ona się tak mieni, to...
No to patrz, co będzie teraz, jak idziemy zmywać. Nie wiem, to trzeba minimum dwa razy.
No patrz. Myć.
Myć.
Dobra, no pokaż.
Czekaj. O! To teraz wychodzi tutaj nam zabrudek. Najlepszy będzie tak.
No.
Widziałeś to?
Kto by pomyślał, nie? Taka czyściocha, myślałby kto, kawalerowie przyjeżdżają, spotykają się na padoku, chciałem powiedzieć przyjeżdżają, czy nie przyjeżdżają. Ale, o, a tu
A to taki...
nic o siebie nie dba.
I taki bruda. Dobra, wyłącz na razie, myjemy dalej.
O, i teraz jest mycie grzywki, co Kremona nie lubi płukania głowy, nie, głowy, nie, głowy, nie. Jeszcze nie, zobaczymy za chwilę dalej. No pokaż jak głowy nie, no. Teraz może już się przyzwyczaiła.
Zaraz.
O.
No na wieży nie może być brzydka.
Teraz.
Żeby być pięknym, trzeba cierpieć.
Nie, o. Nie wydaje mnie się. No zobacz, ja nie cierpiałem, a piękny jestem. <laughs> Widziałaś? Trzeba swą wartość znać normalnie, wie.
Ona jeszcze pod spodem, bo pod spodem jest czarna.
Kto jest czarny?
Żywa!
No bo ona jest zmieszana.
Nie, jest po prostu tak brudna.
O. No weź no zaśpiewaj coś.
Yy, nie wiem co.
No wiła wianki rzucała je do falującej wody. Taka robota trochę nudna, ale no dawaj, no. Opowiadaj coś. Jak pierwsze,
No to opowiem, jak było dzisiaj w terenie.
jak pierwszy raz z domu uciekałaś.
Jak co?
No wiem, nie uciekałaś. Tak się, takie powiedzenie. Za moich czasów było takie powiedzenie.
Cię nie słyszałam w ogóle, nie słyszałam.
Jak pierwszy raz z domu uciekałaś. Za moich...
Nie uciekam.
No ja wiem, że nie, ale za moich czasów takie było, taki tekścik był, no.
Ja jestem grzecznym dzieckiem i nie uciekam.
A kto to potwierdzi?
Ty.
Aha.
Uciekłam kiedyś z domu?
No nie.
No.
No dawaj. Opo-
Rona, nie jesz, z tej włosy ci wypadają.
no dawaj, opowiadaj.
E, było spoko.
Już?
Nie.
Ole!
Tak.
Wypracowanie.
E, generalnie bardzo się jarała, jak galopowałyśmy, ale była spoko, półtorej godziny byłyśmy i wracałyśmy, to pogalopowałyśmy sobie po takim polu, więc w ogóle było super fajne to. I no, polecam.
No. Wasze konie też tak nie lubią? Akurat głowy? Już? Cała opowieść?
No?
Ale spotkałaś jakiegoś bażanta, królika, zająca, sarnę, dzika.
Przestań! Nie, nic.
Pytałaś się, co robi w lesie.
Nie, bo nic nie spotkałam.
Eee, słabo.
Ej, nagraj ją z drugiej strony. Albo daj mi zdjęcie zrobię.
O jest! No nie, bo się nagrywa.
No to daj, muszę ją nagrać od, od ten. Od, yy, pokażę wam, jak wygląda od góry. Patrzcie na to. Widzicie to? Jaka różnica? To jest ona... Dlaczego ona jest w kamerze taka brudna?
No.
Nie, to nie jest brud, tylko to złoto w niej. Takie, widzicie? To nie jest brud. Ona na żywo w ogóle nie jest brudna. W ogóle na żywo jest innego koloru niż wy widzicie.
Tak.
Czemu u was jest jakaś taka... Jakby brudna była dalej, naprawdę, a... Może troszeczkę jeszcze jest, no ale...
Nie, jak wyschnie, będzie inna zupełnie.
Ale, ale ona jest różowa.
Tak. No.
Jest jak łosoś.
Już nie przesadzaj z tą łososiem.
Dobra, i tak ją jeszcze raz wezmę płynem, ale zobaczcie na to. Nieźle.
Słuchajcie, nie chcę nic mówić, ale trochę zacieków dostała, nie? <laughs> No właśnie. I co teraz? A tak miało być po amerykańsku. Taka czyściocha z tamtej strony, a z tej kuń.
Dobra, a sensei też zaraz umyjemy.
Kuń jak nie kuń.
Będzie piąta.
O, <laughs> jak zebra.
Będzie piąta. Będzie najpierw... O Jezu, tu dupa jeszcze jest brudna.
No. Boże, no. Trochę wstyd, ale to co? Dwa dni będzie po zawodach, będzie to samo.
Ten, kto nie miał jasnego, ten nie miał brudnego.
No, jak z dziećmi. Brudne dzieci to szczęśliwe dzieci. Nie wiem, czy z koniem też tak jest, ale... Ale jest ogień. Nie, najpiękniej jak ona jest tak czysta i w słońcu, to fakt, no ale to z- czyścić to wszystko. Jest.
Tego.
Już?
Kończyłam. Teraz weźmiemy one. O, ściągaczką. Siu. Tu, tą stronę musiałam trzy razy myć. Czaisz to?
No, czaję. I nawet kumam.
Tu masz czaczę?
No, czaję baza.
Ogonek umyłam. Teraz trzeba na dziesięć minut ją włożymy pod solarkę, a później na dwór.
O.
Gdzie już jest?
A kto ma monetę?
Ja. W szafce mam.
Bo ja nie mam żadnej.
No to ja w szafce.
A będziesz się wyrzymała?
Co to znaczy?
No tak wykręcać.
Kogo?
<laughs> Kremonę.
Nie.
Bo się kiedyś był taki dowcip, czy można kota prać w pralce? No można, można, tylko nie można wyrzymać. <laughs>
Dobra, kremon ready. Teraz przechodzimy do solarki.
Dobra. No i dziewczyny sobie weszły na solarkę.
Kremona se weszła na solarkę.
A ty nie? To i weź tam sobie, wysuszysz się.
Dobra.
O. Oj, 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 oj.
Cieplutko, trochę obniżę.
No wystrasz ją jeszcze.
No, niech ona weźmie głowę. O, o.
Już, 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 już.
Już bardziej, tylko nie uderz się. Nie uderz się. No. Stoi. Piecze się koninka, piecze. Będą kabanoski.
Suszy się. Chyba, o Jezus.
Uważaj na głowę. Ty tu masz A D H D. O, ścianę gryź, no gryź, no. No to tak dwanaście minut.
Nie za długo na pierwszy raz na taką blondynę?
Jakie pierwszy raz? Już ona już była nieraz.
No ale po długo, po długim, to po długiej, po długiej przerwie.
Nie, cieplutko po prostu tak jest później. Później pójdzie na słońce na dwór.
A z kim?
Z tobą.
Nie wydaje mnie się, Andrzeju.
Co ze mną? Co ty by, co ty tam, co ty robisz ty? Nudzić się, co? Do tyłu.
No, widziałem. Aha, widzisz?
Wolno. Mogę ci lizawkę przynieść. Ej, gdzie ty tam? Ej!
To powinnaś ją wziąć i...
Nie mam o co jej przywiązać. Chociaż dobra, w sumie ją przywiążę.
Jakie masz o co?
No w sumie ją przywiążę.
Stój.
Tu. Tu.
Dobra, wyłącz na razie.
No i zdenerwowała się, dostała lizawkę i już teraz se spokojnie siedzą, stoją. Z lizaweczką od razu inaczej. Dobra, dogrzana, wygrzana. I będzie git. No, pomachaj. A właśnie. To taka cała robota. O. I uczucie chyba jest na tym wyjściu. Tak mnie się wydaje. Jakiś absztyfikant? O, i wy po absztyfikancie by było.
Bo, ją, bo chciał ją tak, tak ciapnąć delikatnie.
Ha. Już? Najadła się? A, schnąć ma. Ach. Dobra.
Dobra, teraz y, popsikałam Cremonie grzywę i ogon. I rozczesujemy. Zobaczcie, jaka piękna w ogóle. Wszystko jest teraz mniej piękne. No tylko oprócz głowy. <laughs> Jest brudna. Ale zobaczcie. Ja wam pokażę, jak ona się błyszczy. Zobaczcie na to. Przecież ona wygląda jak jakaś... Ej, weźmiesz tylko nożyczki, czy nie nadepnę. Ona wygląda dosłownie jak perła teraz. No jest przepiękna. Niesamowite. Zobaczcie, jakie ma jabłuszka. Powychodziły. Zawsze i na wiosnę wychodzą jabłuszka. Takie mega. Ej, dobra, co, a tak się pięknie błyszczy. Dobra, rozczeszymy jej jeszcze ogon i już. Obetniemy teraz Cremonie trochę ogon.
Jak chomikowi?
No. No bo już ma taki brzydki.
Ty no nie tak krótko.
Tutaj.
No nie. Ty odwróć się.
Już. O!
Boże jedyny. Jakby ci, tobie tak ktoś... Nie możesz odciąć.
Nie no, zawsze tak się. Nie.
Już?
Nie.
Chyba nie najostrzejsze te nożyce.
To nie moje.
No i co?
Zaraz zobaczymy.
O, prościutko.
No, widzisz? Pędzel.
No, no, no!
Dobra, wystarczy.
Wyrwała mi.
No bo już mówi wystarczy, no ile będziesz się...
Słuchajcie, ale ona jest taka aksamitna. Ej, ja jeszcze ją ten. Tak.
Co? Co robisz?
Odżyweczką ją psikam.
Przecież ona nie chce żadnej odżywki, zobacz.
No i co, ale musi wyglądać ładnie. Cremona. Puść, puść. No bo ona wymyśla zawsze z tymi sprayami. No już przestań. Widzisz, jak umie ładnie, ona wymyśla tylko.
Mhm.
I wcale się nie boi. Ona jest mądra, odważna. A pięknego teraz konika. Musimy zrobić teraz jej sesję. Koniec.
No i w końcu chyba wyjdziemy. Picie. I po czterech godzinach. Ha.
Właśnie, trzeba zakończyć odcinek, zapomniałam.
No też właśnie. Dobrze, że ja pamiętam. A tu zobaczcie, jaki ma raj. Ha. Proszę bardzo.
No dobrze, no to jak widzicie, kremonka jest piękna w ogóle. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz była taka piękna po prostu. Jest pachnąca, popsikałam ją y, odżywką i w ogóle no jest cudowna po prostu, cudowna. Ja jestem zakochana. Ale kończymy już odcinek. My jedziemy sobie do domu, padok jest zrobiony. O, a propos padoku, to tata właśnie wziął narzędzia. O, kitkuś, zobaczcie, kitkuś. Padok jest zrobiony, to mam treningi w ogóle.
Hej ho, hej ho.
<laughs> No.
Po pracy by się szło.
Pa! No, więc idziemy już do domu. Wracamy, jest taka piękna pogoda, że w ogóle to bym nie wracała stąd. Jestem, słuchajcie, mamy, która godzina jest?
Nie wiem, po siedemnastej piętnaście.
Mówiłeś. siedemnasta, jakoś dwadzieścia, coś takiego, coś takiego. Ja tu jestem od dziewiątej, ale co z tego, bo, bo... No, z kremoncią.
Ja jestem prawie cztery godziny.
No, no dobra, no to kończymy. I narka. Słuchajcie, mamy drugi dzień.
Strasznie zimno.
<laughs> Jest strasznie zimno.
Wczoraj w krót, na krótkie spodenki, a dzisiaj jest masakra.
Jest lodowato, wieje jak sto pięćdziesiąt, a teraz jesteśmy przy Cremonie i wam pokażemy, jak jest, jaki jest jej stan po umyciu. Uwaga, uwaga.
Chodź, Kremonka, chodź.
To jest w ogóle nowy patoczek Cremony. Uwaga, uwaga! Kocham cię, koniu. Kocham cię, koniu.
Czekaj mnie, chodź.
Wyglądasz przepięknie.
No nie bój się.
O, ale ładne, czekajcie. Hmm, tutaj druga strona. Super, tarzanko było
No, no jest na innym padoku.
w trawce. Mega, mega wyglądasz, Cremona.
Szanka chyba nie ma, nie?
Ta. Ej, ale <laughs> wyżarła całą trawę, która już tu była. Dosłownie wszystko. Cała trawka jest wykoszona. Serio, Cremona?
Co tam nie? Co? Chodź no tu, chodź. Chodź, nie bój się.
Boi się prądu.